Za moimi plecami rozciąga się poligon paintballowy, który został zbudowany w temacie bazy militarnej, co pozwoliło na otworzenie serii zawodów Release the Hostage, czyli uwolnienie zakładnika. Dwie drużyny walczą między sobą o zdobycie jak największej ilości punktów. Jedna drużyna musi uwolnić zakładnika, a druga go utrzymywać.
Bardzo dużo terenów, bardzo fajnych, dużo pól jest zrobionych, jest gdzie grać i jest gdzie strzelać. Tym bardziej, że z reguły tam, gdzie gramy, to są, to są pola już wcześniej zorganizowane, zaprojektowane. Bardzo rzadko nam się zdarza grać gdzieś na dziko. No, niesie to ze sobą niebezpieczeństwo, także ustrzelenie jakiejś postronnej osoby, no to jest ostatnia rzecz, którą człowiek chciałby zrobić, prawda?
Duża dawka adrenaliny, e, do, fajni ludzie, m, dobry pomysł na spędzenie czasu wolnego.
To znaczy pierwszą podstawową sprawą przy zawodach i w ogóle przy grze w paintball to jest bezpieczeństwo i na to musimy wszyscy bardzo zwracać uwagę i wzajemnie się upominać, jeżeli są oczywiście przychodzą osoby nowe. Generalnie no co, no są rozgrywki, są jakieś tam, można rywalizować ze sobą tak, że gramy na jakieś punkty, tak jak na przykład dzisiaj. Zdobywamy jakieś punkty, jakąś punktację i, i tam w zależności od tego no takie są określone miejsca, a można też się spotykać tylko czysto rekreacyjnie, po prostu sobie popykać, no.
Zawody polegają na tym, że jest zakładnik do odbicia dla jednej drużyny, a druga drużyna musi go bronić. Także jest to dosyć mocno widowiskowe. E, zupełnie inaczej gra wygląda e, z punktu widzenia broniących, e, ze względu na różne obostrzenia, nie można wychodzić z budynku, z którego się broni.
To jest podstawa wyposażenia każdego gracza, bez tego nie można się w ogóle poruszać ani wybierać na grę. To jest barrel bag, są dwa rodzaje, jest też taka zatyczka, którą się wkłada do lufy. To chodzi o to, że nawet kiedy marker jest wyłączony i można powiedzieć, że jest w pozycji takiej bezpiecznej, gdzie nie można oddawać strzałów, dla bezpieczeństwa innych graczy i dla ich pewności zakłada się po prostu dodatkowo zatyczkę, po to, żeby nie stwarzać takich sytuacji zagrażających y, jakiejś tam utracie zdrowia w strefach bezpiecznych, gdzie y, zawodnicy poruszają się bez y, masek.
Trzecie medalowe miejsce Walkiria.
Kapitan, chodź szybko! Dobra, dobra, no sobie później.
Dzięki.
Serdeczne, dzięki za sędziowanie.
Dzięki. Gratuluję. Drugie miejsce Assassins! Pierwsze miejsce Highlanders! Dla kapitana drużyny główna nagroda.
Brawo!
Brawo!